Witam Państwa. Kolejny film kręcimy. Mojego przyjaciela piękny Mercedesik i może nie tak zbyt piękny, ale jednak do przewożenia ciała ludzkiego wystarczy. Fajna Corsa, czerwoniutka, albo dla jakiejś dziewczyny, która na przykład ostatnio do mnie pisała i wysyłała ładne zdjęcia, możemy sprezentować. Jak potrzebuje właśnie jeździć na zakupy na przykład w swoim mieście, no to możemy sprezentować. Wystarczy napisać w skrzynkę kontaktową na stronę w w w kropka artur myślnik prezydent kropka p l i auto przyjedzie pod wskazany adres do Polski. Tak, proszę Państwa, transportuję to auto sto kilometrów dalej na fajny parking. Tam przyjedzie duży transport z Polski, zabierze siedem bądź osiem aut. Zobaczymy, co zamówimy. Na razie żegnam Was. Jak widzicie, jest słoneczna pogoda. Pięknie, czysto, nic tylko dodać gazu. Maska na twarz też jest przygotowana. Własnoręcznie uszyłem. Potrafię takie sprawy robić. No i cóż, dodajemy gazu. Do zobaczenia. Startujemy, puszczamy ładną muzykę. Wizytówki też na parking przygotowane, żeby rozdać naszym kierowcom. Mam tutaj chyba ich około sześćset sztuk. Także robimy kampanię tutaj w Niemczech, bo tutaj jest dziesięć milionów Polaków i pewnie ze trzy miliony jeszcze na dodatek na czarno. Do zobaczenia.